A wy żeście przyszli na fundusz czy prywatnie? Prywatnie? Ja tylko dzisiaj prywatnie przyjmuję, bo na fundusz w 2024 dopiero będę przyjmował. I tak właśnie patrzę, to wszystko, wszyscy do doktora tu są dzisiaj. Ludzie drodzy, co ja mam tu z wami zrobić teraz? Ja tak myślę, że może pierw od dzieci, od kobiet zacznę i dopiero bym tą resztę przyjął taką, kurczę, bo ja zdążę. U mnie 3 minuty kasuję i do domu. A po recepta to potem do mojej pielęgniarki się zgodzicie rodzinną, ona wam tam kiedyś wyda tą receptę. Ale jaja. Pani tak patrzy jakoś ciekawie. A pani przecież zdrowo, po co pani w ogóle czego? Jakieś zwolnienie doktorskie pani potrzebuje? To napiszymy 7 dni L4, 50 zł i od razu uzdrowiona. Po 7 dniach do roboty. O,
Dzień dobry. A państwo wszyscy to doktora? To ja będę pierwszy. A wiecie, co to jest ten ZUS? Nie? To je zaś ubogi stary. Tak jest. A co wy myślicie, że emeryci to mają dużo czasu? <laughs> My mamy bardzo mało czasu. No pewnie. I ja wieczorem to sie siedzę i przynajmniej teraz mam okazję pooglądać te programy kulinarne. Różowŏ landrynka. A ôstatnio taka Magda mi tam pisała: „Dzwoń, dzwoń, 0700, dzwoń”. To jŏ tak szybko polecioł, że aż mi zesztywnioł palec ôd wybierania. I beztōż sie przyszoł do pana doktora i no niy wiym, czy wlyź moga. Halo, jest tam kto?
A dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, jŏ sie nazywōm Majcici Kowalski.
<laughs> Koperta.
Koperta?
Może być. Może być doktor Koperta.
No, sie nazwisko wynalŏz. <laughs> Zaprosiłbych pana doktora na ôbiŏd, ale wy tylko jecie jedno danie. <laughs> Grube sumy. <laughs> Tak, brawa, brawa, brawa. Jak jo się postarzył przy tym doktorze.
Krótko, krótko, bo tu mam kolejkę. Co panu dolega?
Jo, panie doktorze, że przyszł do pana doktora, bo jo nie mogę zasnąć. I jo się tak trochę położę na jednym boku, na drugim boku, na plecach, na brzuchu, na kolanach i zasnąć nie mogę.
Widzisz? No to za dużo się pan wiercisz, bo jak się pan przewracasz, no to pan nie śpisz. Przestań się wiercić i będziesz spał, chłopie. Nie wymyślaj mi tu, bo to jest głupota i bzdura.
Wymyślał.
Głowę zawracasz, chłopie, a ty jesteś zdrowy, widzę.
Przepraszam, panie doktorze, a pan doktor to jaka specjalizacja?
No dietetyk. Dietetyk.
No, panie, jak pan żeś jest dietetyk, to chyba taki dietetyk jak z kozi dupy trąba, bo pan jest podobny jak jo. I jo ida, panie, bo ja ta nie będę z panem go.
Halo, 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 niech pan poczeka. Panie, ja panu zapiszę tabletki na to odchudzanie.
Ale ja już tabletki na odchudzanie, panie doktorze, wziąłem, ja już je brał. I nie pomogły.
A dużo, dużo pan brałeś tych tabletek?
No tak dużo, żebych się najadł. Nie poradza.
Widzę, że się panu ręce trzęsą.
No, trochę mi się trzęsą, panie doktorze.
Ojej, ojej. A dużo, dużo pan pijesz wódki?
A wie? Nie, no jak mi się tak trzęsą, to więcej wylewą.
Aha. Tak właśnie myślałem, że problem właśnie z alkoholem. A niech mi pan powie, panie szanowny, jak jest u pana ze stolcem?
O, panie doktorze.
Stolec.
Ze stolcem to, panie doktorze, to jest tragedia. Bo jo codziennie rano o piąty oddawam stolec.
Prawidłowo. Pan Marian o piątej, pani dyrektor chyba za 15 piąta oddaje zawsze stolec. To jest prawidłowo, to jest bardzo prawidłowo. Każdy by chciał oddawać o piąty stolec.
No tak, ale jo się budza o siódmej.
O ja pierdolę, to śmierdzący temat, panie, naprawdę. Zalecę panu kolonoskopię. To będzie dobre, dobrze.
A co to jest ta kolonoskopia?
No taką rurę panu w zad wsadzą tam w dupsko i panu zrobią badania.
A panie doktorze, to jo już kiedyś to miał i to było Podwójne dwa w jednym, bo tak głęboko mi wsadzili aż tu do gardła, że miał od razu gastroskopię.
No i jak fundusz może wytrzymać? Jak fundusz może wytrzymać?
A co tam pan doktor ciągle tylko?
No opisuję pana chorobę, coś muszę wymyślić tu na pana, no przecież tu coraz gorzej widzę. Brzuch jest coraz niżej, ziemi.
Panie doktorze, a jak na pana tak patrzę, to pan mi trochę przypomina prognoza pogody.
To znaczy?
No, z przodu ciągły opad, a z tyłu wiatry.
O Jezu, ale czuć? Nie, nie czuć.
To mocie w Gostycynie do doktora. Panie doktorze, a co to jest ta prostata?
Ja to panu wytłumaczę. Słuchajcie, chłopie. Prostata to jest tak jak ty godosz. To jest właśnie prostata. Tak sikosz, jak godosz.
Aha, czyli jak godą, tak siką.
A jak u pana z pamięcią, panie szanowny?
A z pamięcią to bardzo dobrze, tylko że ja mam taki problem, że ja mało co pamiętam.
Od dawna ten problem się nasila jakiś?
A jaki problem?
A tak myślałem właśnie, tak myślałem.
Ciężko. A pan długo przyjmuje w Gostycynie?
Półtora roku jakie? Półtora roku dobre, a ludzie mnie tu zakwalają. Zakwalają, wszyscy prywatnie już teraz do mnie przychodzą. Tak ich nauczyłem.
To panie doktorze, to ja już sobie pójdę i no teraz jest to RODO i ja nie wiem, jak się z panem pożegnać, więc pójdę.
Tak ich nauczyłem. To ja wam, kochani, powiem, jak się normalnie w służbie zdrowia żegnają. Okulista mówi do zobaczenia, ty laryngolog mówi do usłyszenia, a mój kolega ginekolog do swoich pacjentek mówi to jeszcze do pani zajrzę.